Dzień dobry, szczęść Boże, dobry wieczór. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w naszym kolejnym spotkaniu z cyklu CNN, czyli w komentarzach do niedzielnych czytań. Posłuchajcie proszę dzisiaj fragmentu z Ewangelii Świętego Łukasza, który jest dzisiaj w liturgii. Dobrze znana opowieść, bardzo piękna, następująco ona brzmi. Jezus powiedział do faryzeuszów: żył pewien człowiek bogaty, który ubierał się w purpurę i bisior i dzień w dzień ucztował wystawnie. U bramy jego pałacu leżał żebrak pokryty wrzodami imieniem Łazarz. Pragnął on nasycić się odpadkami ze stołu bogacza, a także przy psy chodziły i lizały jego wrzody. Umarł żebrak i aniołowie zanieśli go na łono Abrahama. Umarł także i bogacz i został pogrzebany. Gdy cierpiąc męki w otchłani podniósł oczy, ujrzał z daleka Abrahama i Łazarza na jego łonie i zawołał: Ojcze Abrahamie, ulituj się nade mną i przyślij Łazarza, aby koniec swojego palca umoczył w wodzie i ochłodził mój język, bo strasznie cierpię w tym płomieniu. Lecz Abraham odrzekł: Wspomnij, synu, że za życia otrzymałeś swoje dobra, a Łazarz w podobny sposób niedolę. Teraz on tu doznaje pociechy, a ty męki cierpisz. A ponadto między nami a wami zionie ogromna przepaść, także nikt choćby chciał, stąd do was przejść nie może, ani stamtąd nie przedostają się do nas. Tamten odrzekł: Proszę cię więc, ojcze, poślij go do domu mojego ojca. Mam bowiem 5 braci, niech ich ostrzeże, żeby i oni nie przyszli na to miejsce męki. Lecz Abraham odparł: Mają Mojżesza i proroków, niechże ich słuchają. Nie, ojcze Abrahamie, odrzekł tamten, lecz gdyby ktoś z umarłych poszedł do nich, to się nawrócą. Odpowiedział mu: Jeśli Mojżesza i proroków nie słuchają, to choćby ktoś z umarłych powstał, nie uwierzą. Moi drodzy, znana opowieść o Łazarzu to jest w ogóle bardzo wyjątkowy tekst dla świętego Łukasza, w takim sensie tylko Łukasz zapamiętał tę historię, nie ma jej żadnej innej Ewangelii. On, <laughs> no właśnie, opowieść o biednym Łazarzu, który całe życie cierpiał, a po śmierci został wynagrodzony, zapamiętał, zapisał, dzięki Łukaszowi ją mamy. Kochani, nie chciałbym się dzisiaj koncentrować na samej przypowieści. Mówiłem też pewnie o niej już parę kazań, ale chciałbym, żebyśmy chwilę się przypatrzyli jednemu z bohaterów tej naszej dzisiejszej opowieści, temu złemu bohaterowi, czyli bogaczowi. Kochani, to jest taki człowiek, który jak słyszymy, to jest oczywiście tylko przypowieść, kochani, czyli to jest po prostu ubrana w literacki materiał pewną opowiastkę, prawda o życiu, o świecie, o niebie, o piekle i tak dalej. Ale człowiek ten po swojej śmierci, no można powiedzieć, trafia do piekła. Kochani, pamiętajcie oczywiście, że w tym miejscu, tak jak i w większości miejsc w Piśmie Świętym, Nie ma mowy o piekle w tym znaczeniu, w jakim my myślimy. Oni tu prawdopodobnie ciągle jeszcze myślą o Szeolu. Ten tutaj Łazarz leżący na łonie Abrahama, to też, kochani, według komentarzy biblijnych wcale nie jest Łazarz w niebie. Dla nich to był Szeol, gdzie było specjalne miejsce dla ludzi złych i był Szeol, czyli takie miejsce niezbyt szczęśliwe, ale jednak gdzie było miejsce dla ludzi dobrych i lepszych. Czyli taka, że tak powiem, lepsza loża w Szeolu. Kochani, to nie są po prostu nasze pojęcia piekła i nieba, ale nie o to chodzi, bo to jest przypowieść. Przypowieść, która mówi o tym, jak się trafia w najczarniejsze miejsce, w jakie można trafić. Jak można swoje życie tak po prostu skiepścić, że potem na wieki cierpisz ogromne męki i jesteś na wieki nieszczęśliwy. Czyli po naszemu oczywiście, jak to zrobić, żeby trafić do piekła. I oni chciałem, żebyśmy zobaczyli cztery cechy tego bohatera głównego, bezimiennego bohatera, które są drogami do piekła, które są jakby receptami na to, jak swoje życie popsuć tak, żeby właśnie nie osiągnąć piękna i szczęścia, tylko żeby osiągnąć po prostu nieszczęście i piekło. Moi drodzy, po kolei tymi takimi określeniami, którymi się posługuje Biblia, mówiąc o tym człowieku. Zobaczcie, po pierwsze, ten człowiek był bardzo bogaty i ubierał się w purpurę i bisior. Jedno z drugim pewnie się wiąże, kochani, bo <clears throat> żeby się ubierać w purpurę i bisior, to naprawdę trzeba być bardzo bogatym. Pierwsze, co to znaczy, że on był bardzo bogaty? Dlaczego miałby polegać jakby, dlaczego ta jego cecha miałaby być czymś, co jest złe, co jest niedobre? Kochani, zobaczcie, że bogactwo, nie w takim sensie posiadanie pieniędzy, to nie o to chodzi. Tylko bogactwo to jest taki stan, w którym o niczym, o nic nie musimy się martwić. Nie? Przynajmniej tak nam się wydaje, że jakbym miał pieniądze, jakbym miał dostatnie życie, jakbym miał tak jak ci tam najbogatsi, to by mi te wszystkie problemy życiowe odeszły, no i wtedy w ogóle byłoby super, nie? Kochani, zobaczcie, Łazarz biedak nie miał nic. Tam, kiedy jest napisane, że on leżał jakby tam u tych jego drzwi, przed tą jego bramą, tam przed tym jego domem, tam jest takie wyrażenie po grecku, że on był całkowicie niezdolny do jakiegokolwiek ruchu. To można było przetłumaczyć, że albo go powaliła choroba, został powalony przez chorobę, albo został, że tak powiem, porzucony przez ludzi. Zobaczcie, on nie ma nic. On nie ma już żadnych sił, żeby jakkolwiek sobie ze swoim życiem poradzić. Kochani, uwaga. Jak się okazało, to było dla niego drogą jakąś do nieba. Bogactwo tamtego człowieka, czyli poczucie, że nie muszę się o nic martwić, niczego nie potrzebuję, wszystko mam ogarnięte, okazało się drogą do piekła. O co mi tu chodzi? Nie chodzi mi oczywiście o to, o takie myślenie, które jest bardzo złym myśleniem, gdzie sobie mówimy bardzo często, no właśnie, jak ci idzie za dobrze, to się martw, bo to znaczy, że coś jest nie tak. Nie, nie, nie w tym rzecz.
Tylko chodzi o to, że dopóki, kochani, będziemy żyli takim przeświadczeniem, że nie możemy być szczęśliwi, nie możemy żyć pełnią, bo mamy różne braki, mamy różne potrzeby, mamy różne niespełnione pragnienia, więc tylko jesteśmy biedni, ale nie w tym sensie finansowym, tylko mam nadzieję, że rozumiecie takim bardzo szerokim. Dopóki żyjemy w takim przekonaniu, że no właśnie taki bidny jestem i w związku z tym to moje życie jest nieudane, uwaga, to jest właśnie przeszkoda w tobie, bo ty chcesz być bogaty, do tego, żeby żyć szczęśliwie, żeby żyć naprawdę, żeby żyć w pełni, żeby żyć tutaj i teraz. I to nie jest żadna, kochani, gloryfikacja biedy, gloryfikacja braku, gloryfikacja niedostatku, tylko chodzi o to, że ten niedostatek, kochani, jest motorem, ten niedostatek jest czymś, co sprawia, że my chcemy żyć naprawdę. To zaraz jeszcze wytłumaczę bardziej w trzeciej cesze tego człowieka, tego niedobrego. On był bogaty, czyli on już się o nic nie starał po prostu. On po prostu osiadł na laurach. Kochani, bardzo często nasze biedy, nasze słabości pchają nas do przodu. Nie bójmy się ich. Druga rzecz. Zobaczcie, napisane, że on był ubrany w purpurę i bisior. Po pierwsze, kochani, obydwie te rzeczy to są naprawdę niepojęcie bogate materiały. On musiał być, w sensie drogie materiały. On musiał być naprawdę bardzo bogatym człowiekiem. Ale co ciekawe, obydwa te materiały, kochani, były niedostępne jakby w Palestynie. To były towary importowane. Nie produkowało się ich, nie wytwarzało się ich w Palestynie. Żeby on je miał, to musiał je sprowadzić z zewnątrz. No i to oczywiście tak trochę symbolicznie, a zobaczcie, co to oznacza. Ten człowiek, żeby nadać sobie status, żeby być kimś, żeby jak ludzie na niego patrzą, że mówili, ło, ten to jest gość, to uwaga, uwaga, musiał to importować z zewnątrz. Czyli to nie jest jego własne, to nie jest on sam, tylko to jest ktoś, kto importuje sobie swoją tożsamość, swoją wartość z zewnątrz, czyli szuka tego, nie wiem, u ludzi, w stanowiskach, w pozycjach, w robocie, w zyskach właśnie, w tym, że jest bogaty, w jakimś znaczeniu wśród ludzi i tak dalej. Zobaczcie, koniec, bardzo ciekawe. W tej przypowieści on nie ma imienia, a Łazarz ma imię. No i to jest w ogóle bardzo ciekawe, bo w większości przypowieści Pana Jezusa bohaterowie nie mają imion, bo to po to, żeby jakby nie byli konkretnym człowiekiem, tylko żeby byli symbolem czegoś. W tym wypadku Łazarz ma imię, bogacz nie ma. Co to znaczy? To jest człowiek bez tożsamości. On swoją tożsamość buduje w ten sposób, że importuje coś z zewnątrz, czyli próbuje sobie nałożyć coś zewnętrznego, co będzie jego tożsamością. Kochani, droga do piekła polega na tym, że nie wiemy, kim jesteśmy. Droga do piekła polega na tym, że próbujemy przez poklask ludzi, przez stanowiska, przez, nie wiem, sukcesy, przez jakieś takie zewnętrzne przejawy tego, że nam się coś udało, przez to próbujemy zbudować swoją tożsamość, a nie mamy jej sami w sobie. Kochani, czy gdyby się okazało nagle, Że stracicie, oczywiście oby nie, nie wiem, <clears throat> wszystkie wasze pozycje zawodowe, finansowe wśród ludzi, że, nie wiem, stracicie żonę, dzieci i tak dalej. Nagle zostaniecie sami, bez pracy, bez znaczenia, odrzuceni przez ludzi i tak dalej. To czy nadal będziecie mieli takie coś, wiem kim jestem i jestem w ogóle pełny i szczęśliwy? Czy też określają was te wszystkie rzeczy? I uwaga, kochani, nie chodzi o to, że one nie są ważne, że one nie są również częścią naszej tożsamości. Nie? Na przykład to, że jesteśmy, nie wiem, mężami, żonami, dziećmi, ja jestem księdzem. Ale uwaga, gdyby się okazało, że mi to zabiorą, to szkoda oczywiście, ale gdyby się okazało, że mi to zabiorą, to czy ja mam tożsamość swoją sam w sobie, czy też właśnie zewnętrzne rzeczy, importowane rzeczy muszą mi ją nadać? Trzecia rzecz. Tam jest napisane, że <clears throat> on w związku z tym też, że był bogaty, to dzień w dzień ucztował wystawnie. To jest takie tłumaczenie trochę naokoło. Tam to chyba lepiej było przetłumaczyć, że on się nieustannie, dzień w dzień, on się dzień w dzień dobrze bawił. Czyli mówiąc tylko, robił takie życie beztroskie, takie bez problemów. No w związku z tym, że był bogaty właśnie, nie miał żadnych trudności, problemów, więc bawił się bardzo dobrze przez całe życie. Kochani, uwaga, jeżeli chcecie się przez całe życie bawić, w takim sensie nie traktujecie życia na serio, to to jest najprostsza droga do piekła. I uwaga, to nie chodzi o to, że to jest takie gadanie księdza, rozrywka i przyjemności i nie wiem, muzyka, tańce i wakacje to są rzeczy prowadzące do piekła. Nie, kochani. Tylko <clears throat> czy twoje życie traktujesz jako najważniejsze zadanie w ogóle twojego życia? Czy każdy twój dzień mówisz sobie, co ja mam zrobić dzisiaj, żeby to nie była tylko zabawa, żeby to nie było tylko tak, że bawię się w życie, bawię się w miłość, bawię się w małżeństwo, bawię się w dzieci, bawię się w robotę. Tylko co robisz, żeby się doskonalić, żeby być kimś pełnym, żeby być kimś pięknym, żeby być, jak mówimy w kościele, kimś świętym, żeby być kimś, kto jest absolutnie najdoskonalszą wersją samego siebie. Czyli to nie jest zabawa, tylko to jest bardzo często, kochani, ogromna charówka. Jak chcecie się dobrze bawić przez całe życie, to traficie do piekła, bo się okaże, że żeście nic sobie nie rozwinęli, z niczym się nie zmagaliście, nie doszliście do żadnej dojrzałości, doskonałości, do niczego pięknego. Jak się ktoś przez całe życie bawi, to to jest najprostsza droga do piekła, kochani. I ostatnia rzecz, czwarta. Zobaczcie, jego strasznie bolał język. W tym piekle, jak tam siedzi, w sensie w tym Szeolu, bo to nie jest piekło, no ale w tym Szeolu tam, bardzo tam jakieś męki cierpiał i mówi, gdybyś mógł tutaj, gdybyś mógł, w sensie on mówi do Abrahama, gdybyś mógł poprosić Łazarza, żeby on wziął koniuszek swojego palca i przyłożył mi go do języka, bo bardzo mnie tu piecze, wszystko mnie boli, ale najbardziej mnie tu piecze. I co to znaczy w ogóle? Zobaczcie, dlaczego język? Dlaczego język go piecze? Kochani, mamy wytłumaczenie w tej Ewangelii wcześniej, bo zauważcie, że pojawiły się wcześniej w tej Ewangelii inne języki. Były tam psy obok tego Łazarza, które go lizały, lizały jego wrzody.
Kochani, medycyna mówi w ogóle, że pies, kiedy liże swoje rany na przykład, albo innego psa rany, jego język i ślina i to, co on tam ma, mają takie właściwości bakteriobójcze, wiecie, jakby leczące, łagodzące, zabijające zarazki i tak dalej. To jest lecznicza działalność. Te psy się zlitowały nad tym człowiekiem. Te psy lizały tego bidnego Łazarza. Zobaczcie, niczego takiego nie zrobił, nie lizał, jeżeli tak można powiedzieć, ten bogacz. Zobaczcie, czy to jest tak, że on go traktował źle albo jakąś krzywdę mu wyrządził? Nie. Czy na spowiedzi, gdyby on był, ten człowiek, to czy musiałby powiedzieć, skrzywdziłem Łazarza? No nie, nie wyrządził mu żadnej krzywdy. Źle go traktowałem. Nie wiem, okradłem go. No nie. On go po prostu nie zauważał. W sensie jego bieda, jego cierpienie, jego ból w ogóle go nie obchodził. Kochani, to jest najważniejszy punkt, za który się trafia do piekła, dlatego on właśnie w tym piekle, w tym języku tak cierpi, bo on nie lizał nikomu ran, czyli Bóg nie będzie cię pytał na sądzie, czy żeś tam żadnego grzechu nie popełnił i czy byłeś nieskazitelny. Nie mówię, że to nieważne w ogóle, że to jest coś, czym nie mamy się zajmować. Jasne, że tak. Ale Bóg przede wszystkim zapyta, a przepraszam, a ty jesteś psem liżącym rany innych? Czy się po prostu całe życie dobrze bawiłeś? Kochani, lubię ten obraz, w sensie lubię w ogóle tą Ewangelię, bo ona pokazuje inne rzeczy, za które się trafia do piekła. Oczywiście nie dlatego, żebym był jakoś rozkochany w mówieniu o piekle, wiecie to, że nie, bo uważam, że nie na tym polega dobra nowina chrześcijańska. Ale zobaczcie, że nam się tak przywykło mówić o piekle w takich kluczach, żeby tam nie robić takich i takich grzechów, żeby nie wchodzić w takie i w takie konszachty z szatanem, żeby, nie wiem, przestrzegać tego i tamtego. Ja nie mówię, broń Boże, że tamte rzeczy nie są ważne. Ale ta Ewangelia jakby w inny zupełnie sposób pokazuje drogę człowieka do piekła. Pokazuje, jak chcesz mieć życie bezproblemowe i chcesz być bogaty we wszystko, to to jest droga do piekła. Jak chcesz z zewnątrz, od innych, w ich uznaniu budować swoją tożsamość, nie masz jej sam w sobie, nie znalazłeś siebie, to jest droga do piekła. Że jeżeli, no właśnie, nie zwrócisz uwagi na drugiego człowieka, na jego biedę, nie to, że mu nic nie zrobiłeś. Ja lubię takie spowiedzi z ludzi, którzy przychodzą i mówią, nikogo nie zabiłem, seksu nie uprawiałem, nie piję, nie palę, więcej grzechów nie pamiętam. Aha, w sensie powiedziałeś po prostu wszystko, czego nie robisz. A pytanie jest, co robisz? W sensie, czy komuś pomogłeś? Nie tylko to, czy nikogo nie zabiłeś, tylko czy komuś pomogłeś. To jest to pytanie, to jest to ważne pytanie. Jeżeli chcecie się bawić całe życie i traktować je na niepoważnie, w takim sensie, bo tak jest mi łatwiej i przyjemniej, to jest droga do piekła. To są zupełnie inne rejony niż No właśnie, nie popełniaj takiego albo innego grzechu, bądź wierny przykazaniom i pamiętaj, z daleka się trzymaj od jakichś szatańskich spraw. To są dużo poważniejsze sprawy, kochani. To są dużo głębsze sprawy dotyczące naszej tożsamości, tego, kim jesteśmy i tak dalej. Przemyślcie sobie proszę tę dzisiejszą Ewangelię. Moi drodzy, moi kochani, moi mili, bardzo Wam dziękuję za kolejne spotkanie, z którego oczywiście bardzo, bardzo, bardzo się cieszę. Nie mam pojęcia, czy to jeszcze aktualne, bo nagrywam to oczywiście trochę wcześniej, ale jeżeli chcielibyście się wybrać na Tauron 6 października, możliwe, że jakieś śladowe ilości biletów jeszcze zostały. W opisie pod filmem znajdziecie link do wydarzenia. Jeżeli coś jeszcze jest, to zapraszam. Ściskam Was bardzo serdecznie, bardzo Was pozdrawiam, bardzo Was błogosławię i do zobaczenia już niedługo, czyli za tydzień. Z Bogiem, pa pa!